Ja nazywam się Łukasz Foks i mam tę przyjemność pracować w Microsoftie od 15 lat. Od września wróciłem na nasz polski rynek z misją właśnie dotarcia z wiedzą AI do każdego i każdej. Myślę, że Microsoft prowadzi wiele działań, ale wśród tych, które myślę są bardzo unikalne, jest ta misja odpowiedzialność, w której chcemy faktycznie docierać z wiedzą AI do każdej osoby, która mieszka w Polsce. Polska jest dla nas rynkiem absolutnie kluczowym. 2 tygodnie temu wspólnie z naszym premierem ogłosiliśmy kolejne inwestycje w centra danych w Polsce, więc mogę też powiedzieć, że wszystkie technologie, o których będę mówił dzisiaj, są dostępne u nas nad Wisłą, więc zdecydowanie także one działają w Polsce i jesteśmy częścią tego globalnego ekosystemu, jeśli chodzi o AI. Jeśli ktoś z Państwa chciałby zostać w kontakcie albo chciałby dowiedzieć się więcej o materiałach, o których będę mówił, w większości slajdów będą pojawiały się QR-kody, one właśnie prowadzą do tych treści, które wymieniam w trakcie swojej narracji, więc zachęcam do ich skanowania, żeby dowiedzieć się więcej. Wprowadzaliśmy, dlaczego AI jest ważny, ale też warto sięgnąć do litery prawa i części z Państwa dobrze znana polityka cyfrowej transformacji, cyfrowej edukacji, transformacji edukacji, przepraszam, odwołuje się bezpośrednio do technologii przełomowych i ta sztuczna inteligencja ma właśnie tam swoją część i paragraf. Myślę, że tam możecie Państwo przeczytać dokładnie to, co zawiera się na slajdzie, ale słowa, że mają walory edukacyjne, bardzo mocno pokazuje zbiór scenariuszy, o których też będą mówiły dalej prelegenci i prelegentki w trakcie tego wydarzenia. Mamy wiele rozmów z edukatorami, edukatorkami z Polski, w których te nasze właśnie technologie są wykorzystywane właściwie do limitów, tak? Często dyskutujemy, jak uczyć matematyki z pomocą akceleratorów w Teamsach. Coraz więcej Copilotów pojawia się w Microsoftie 365, a ten bezpłatny Copilot, który jest już na ekranie laptopa, tabletu, ale także smartfona, to taki researcher, researcherka, który jest dostępny właściwie na zawołanie. Więc o tym będziemy dzisiaj mówić. Myślę, że każdy z nas korzysta z AI trochę może z perspektywy użytkownika. Jeśli jeszcze nie, to mam nadzieję, że po dzisiejszej prezentacji pokażemy kilka użytecznych scenariuszy, ale to nie jest wyłącznie nowinka, to jest coś, co się pojawia jako właśnie nowoczesny sposób edukacji, w którym także ta strona publiczna bezpośrednio odwołuje się do samego AI. Pojawia się wiele konsultacji. Nie wiem, czy Państwo wiecie, że Ministerstwo Cyfryzacji zawiązało inicjatywę PW e-Skills, w której chcą docierać wraz z partnerami właśnie do obywatelek i obywateli naszego kraju, więc myślę, że AI będzie kolejnym zestawem narzędzi, które zwyczajnie będziemy musieli posiadać w jednym palcu, a na pewno w CV i w codziennej agendzie prowadzenia zajęć. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, znowu polityka cyfrowej transformacji edukacji, także na dole slajdu umieściliśmy konkretną uchwałę, która została opublikowana w Monitorze Polskim, gdzie można dokładnie zapoznać się, jak brzmi każda linijka tejże polityki.
I jeszcze zanim rozpocznę, myślę, że oczywiście dziękujemy za obecność. To jest późne popołudnie, mamy ponad 200 osób, które dołączyły na żywo. I Ewa mówiła o naszych edukatorkach i edukatorach programu, który prowadzi Microsoft. Ja chylę czoła i też cieszę się, że mamy szansę zweryfikować, jak powinniśmy to robić. Ja zawsze zachęcam, żeby coraz więcej osób dołączało do tego programu i dzieliło się z nami opinią. Mam nadzieję, że będziemy mogli ją bardzo szybko wykorzystać, ale też znając kulisy tychże programów, osoby je prowadzące także globalnie są bardzo wyczulone na to, co pojawia się w Polsce. Mamy świetne przykłady, gdzie także feedback z naszego kraju powodował, że zmienialiśmy nasze projekty, więc zachęcam do dowiedzenia się więcej o profilach naszych edukatorek i edukatorów, ale także konkretnych szkół, które uczestniczą w tych programach, bo myślę, że to są ciekawe osoby, ale także po prostu scenariusze wdrożeniowe także dla Państwa wyzwań w innych szkołach i w innych organizacjach. Więc te trzy hasła, te trzy logotypy będą bardzo mocno akcentowane na naszych stronach i znowu cieszę się, że w Polsce mamy ponad 200 osób, które tworzą społeczność Microsoft Innovative Educator Expert. O czym w mojej prezentacji? Mam jeszcze 22 minuty i 23 sekundy. Omówimy to właśnie podejście AI jako technologii ogólnego zastosowania. Oprócz tego, że ta technologia jest wszędobylska, bo bardzo mocno o niej mówimy, my jako Microsoft wierzymy, że jest tak zwanym GPT. Nie chodzi tutaj o nazwę modelu językowego innej organizacji, z którą współpracujemy, ale chodzi właśnie o tłumaczenie tak zwanego General Purpose Technology, czyli technologii ogólnego zastosowania, o której powiem za chwilę. Pokażę swoje ulubione przykłady narzędzi AI. Chciałbym też wyjaśnić hasło, które jest coraz bardziej adekwatne, czyli jak podchodzić odpowiedzialnie do wykorzystania AI. O ile perspektywa użytkownika nie jest zawsze oczywista, musimy ufać twórcom oprogramowania, to myślę, edukując w obszarze AI, mamy szansę ustawić pewne oczekiwania i powiedzieć, że pewne technologie powinny być wykorzystywane w taki, a nie inny sposób i to też chciałbym dzisiaj wyjaśnić. I mamy oczywiście bardzo dużo materiałów. Jeśli ktoś z Państwa dołączył chwilę później, mamy specjalne wyzwanie nauki wokół sztucznej inteligencji. Ja przypomnę te zasoby oraz także umieszczę dodatkowe właśnie, które mogą być dobrą pracą domową nie tylko dla Państwa, ale myślę też uczniów, osób, które dotykają programów, które tworzycie. Co oznacza technologia ogólnego zastosowania? Myślę, że to jest tak, że patrząc na użycie AI, no ja osobiście się uczę codziennie nowych trików, które próbuję włączać w agendę swojej pracy, ale też nie oszukujmy się, że za sztuczną inteligencją, za właściwie hasłem uczenia maszynowego stoją naukowcy i naukowczynie, które zastanawiają się właśnie, jak wykorzystywać tę technologię do coraz większych liczby zastosowań. I to wymienię za chwilę, ale AI jest trochę jak elektryczność. Będziemy się uczyć tej technologii, ale z drugiej strony myślę, że Patrząc już dzisiaj na aplikacje, które są na naszych smartfonach i tabletach, no tych trików i zastosowań tak zwanych use case'ów jest coraz, coraz więcej, więc AI to nie jest jeden rodzaj, nie wiem, protokołu, to nie jest jeden rodzaj aplikacji, to jest coś, co faktycznie kształtuje swoje możliwości. Dobrze, że zadajemy pytania właśnie na temat odpowiedzialnego użycia AI, ale na koniec dnia ta lista wykorzystania jest coraz dłuższa i myślę, że nigdy się nie skończy. Jeden z dziennikarzy, gdy w listopadzie ogłaszaliśmy nasze zobowiązanie wobec właśnie przeszkolenia 1 miliona Polaków z zakresu sztucznej inteligencji, zapytał mnie, czy to już nie jest koniec AI, czy już wszystkie sposoby już de facto wynaleźliśmy. Ja mówię, chyba jesteśmy na początku tej krzywej, jeśli chodzi o zwłaszcza zastosowanie sztucznej inteligencji, więc warto być blisko tego tematu. Myślę, że on jest przełomowy, a także wiele osób z różnych działów nauki i sektorów gospodarki mówi, że faktycznie znajduje coraz większą liczbę zastosowań dla tej technologii. I oczywiście można zapytać, to gdzie ten AI idzie, tak? Moglibyśmy długo mówić technologicznie. Ja lubię odwoływać się do pracy ekonomisty i osoby, która patrzy właśnie na stronę bardziej propozycji wartości, ale także pewnych wskaźników, które muszą przekroczyć daną wartość, ażeby dana technologia była uznawana za przełomową. I autor Jeffrey Dean, książki, którą widzicie Państwo po lewej stronie, on w swojej książce wprowadza hasło GPT. I mówi, że technologie ogólnego zastosowania to te, które mają potencjał do znaczącego zwiększania produktywności w wielu sektorach gospodarki. Nie mówi tylko o elektryczności, wspomina także o silniku parowym, ale mówi także o industrializacji i procesach mechanizacji, które napędzały tą rewolucję, którą znamy z przeszłości. I Ding mówi, że technologie przełomowe to nie jest moda, to jest coś, co prowadzi do długotrwałych zmian, więc z drugiej strony ten czas, żeby dana technologia stała się przełomową, także musi po prostu upłynąć. I on w swojej książce mówi o czterech hasłach, które muszą się wydarzyć, żeby dana technologia była uznana właśnie za GPT. Po pierwsze, musimy zacząć jej używać, tak? Czyli musi być adopcja. I nie chodzi tylko o te osoby, które są tymi wczesnymi testerami, te osoby, które nie wiem, są za pan brat z daną technologią, zawsze nas uczą tych ekstremalnych przypadków, które są najbardziej użyteczne, ale chodzi o to, żeby na skalę populacji, znowu, tam było hasło gospodarka, ta technologia została po prostu wdrożona. I ona musi być powszechna, czyli nie powinna docierać wyłącznie do danej grupy społecznej, czy też do grupy danych specjalistów, specjalistek, ale powinna dotyczyć znowu ogółu. I to brzmi świetnie, ale nie wydarzy się bez umiejętności, więc też jest to powód, dla którego spotykamy się dzisiaj na tej telekonferencji, dlaczego Microsoft chce mówić o umiejętnościach AI, dlaczego nasi edukatorzy i edukatorki właśnie wyjaśniają, że AI jest podgrupą umiejętności cyfrowych, bo musimy mieć skille, umiejętności, które spowodują, że wykorzystamy tą technologię, więc znowu, no, brzmi to dość oczywiście, ale patrząc na wskaźniki, musimy wykonać tą pracę u podstaw i znajdywać te scenariusze wykorzystywania AI, żeby znowu on był adoptowany i żeby był powszechny. I AI, jak i sama elektryczność są takimi wdzięcznymi tematami, bo nie wydarzą się bez pewnej infrastruktury. Gdy wchodziła pod strzechy elektryczność, no nikt nie myślał o żarówce, nie myślał o czajniku, nie myślał o elektrycznej kuchence. To wszystko pojawiło się właśnie, gdy się pojawiła ta infrastruktura, która nie tylko zasilała te urządzenia, ale spowodowała też, że pojawiały się na rynku dla konsumenta Kowalskiego, Kowalskiej nowe narzędzia, które dana osoba może wykorzystać. I dla AI jest to też wymagane i dzięki temu właśnie dzisiaj też mówimy o tych technologiach przełomowych z perspektywy inwestycji, o których zaraz powiem. I to jest tak, że każdy z Państwa tworzy tą przyszłość, tak? Jeśli jesteście edukatorem, edukatorką, no to możecie wprowadzać ten AI do procesu edukacji. Ale z drugiej strony każdy z nas, patrzę na ten pokój, no ma dużo ekranu przed sobą, więc możemy wykorzystać tą sztuczną inteligencję, żeby szybciej odpisać na maila, wykonać podsumowanie telekonferencji, wysłać zadanie, które będzie spersonalizowane raz, ale może nasi odbiorcy zobaczą trochę inne odpowiedzi, bo algorytm podpowie trochę inne opcje dla każdej z osób, która jest w danej grupie. Więc to jest trochę tak, że będziemy edukować z użyciem AI, ale na koniec dnia każdy z nas jest użytkownikiem AI, więc mam nadzieję, że znajdziecie triki, które pozwolą Wam, żeby tą pracę wykonywać po prostu szybciej. No i z drugiej strony też mamy dotarcie do przyszłych użytkowników AI, więc ten uczeń, uczennica, no oni wejdą na rynek pracy, kiedy technologie typu generatywna sztuczna inteligencja już będą no, powszechnie dostępne. Już dzisiaj, no ja sam dostaję wiadomości na LinkedIn albo rozmawiam z osobami, które współpracują z największymi firmami w Polsce i mówią, no wdrożyliśmy tego Copilota, szukamy coraz więcej scenariuszy użycia, więc to jest tak, że za chwilę też ja osobiście wyjaśniam swoją misję, że chcę zastąpić CV umiejętności pakietu Office na umiejętności biegłości w AI. I to jest moja osobista misja, bo to jest kolejny znowu zestaw narzędzi, który będzie trikami, które każdy, każda z nas na koniec dnia wykorzysta, bo korzystamy z komputera, laptopu i smartfonu. Ale też są te grupy ekstremalne, bardzo istotne. Jeśli ktoś uczy informatyki albo koduje, jest programistą, programistą, albo chce pomóc takim osobom młodym iść w tym kierunku, to nie oszukujmy się, że to jest ta grupa, która tworzy właśnie tą przyszłość AI z perspektywy nawet tworzenia nowych aplikacji. Copilota, o którym będę mówił za chwilę, można rozszerzyć pluginami. Możemy stworzyć własnego czata na podstawie usług typu Azure OpenAI. Jeśli ktoś koduje, może poprosić GitHub Copilota, żeby stworzył coraz więcej linii kodu, więc akurat dla ekstremalnych grup, których bym nazwał programistami w kontekście AI, nie oszukujmy się, że ta przyszłość i ten pęd jakby nie odbędzie się, jeśli dana osoba po prostu nie dowie się, jak kodować bardziej efektywnie. Ja osobiście też trzymam kciuki za to, żeby w Polsce tworzonych było coraz więcej startupów wokół sztucznej inteligencji i myślę, że coraz więcej młodych zwłaszcza osób widzi przedsiębiorczość jako ścieżkę kariery. Może iść na etat, może tworzyć własne NGOs, może być freelancerem, freelancerką, ale także może założyć właśnie startup. I mamy, myślę, fajną historię z Polski, Eleven Labs, który jest takim dobrym przykładem firmy, gdzie młodzi Polacy wybrali akurat fajne rozwiązanie dla AI i stworzyli firmę, która dzisiaj jest warta, no, myślę, setki milionów albo nawet już miliardy, bo myślę, że ten status tak zwanego jednorożca ta firma osiągnęła. I trochę tak aspiracyjnie wprowadziłem ten slajd, pokazując także, chciałbym pokazać, jak Microsoft myśli właśnie o tych zmianach, które się dzieją. Wypuściliśmy raport, który mówi o przyszłości pracy, Future of Work, właśnie w kontekście sztucznej inteligencji i tam znajdują się fajne analizy, które wyjaśniają także przyszłość zbioru umiejętności. I okazuje się, to jest wniosek z tego badania, to jest rzut ekranu akurat z naszego raportu, w którym po badaniu wyszło, że analiza i integracja treści, którą sugeruje AI, jest bardziej ważna niż szukanie i tworzenie. Dlatego jako Microsoft dodajemy bardzo często taki prosty komunikat: hej, ten dokument został stworzony przez AI i chcemy, żeby to użytkownik, użytkowniczka finalnie wybrała i przeanalizowała, czy ta odpowiedź po prostu jest adekwatna. Nasz Chief Legal Officer jakby w Polsce, taką zdradzę anegdotę, powiedział, że musimy edukować, żeby technologia AI pomagała być jeszcze bardziej inteligentnym, a nie powodowała kłopoty dla ludzi. Myślę, jeśli ktoś nie przeczyta tego posta na Facebooku, który zasugerował AI i tam będą zwyczajnie głupoty i bzdury, no to ta osoba będzie finalnie odpowiedzialna za to, co opublikowała. Więc zawsze powinniśmy mieć z tyłu głowy, że AI jest pomocnikiem, pomocniczką, a my musimy analizować, integrować treści, które po prostu ta technologia sugeruje. Slajd osobisty, jak ja myślę w kontekście AI, będąc już na rynku prawie półtorej dekady, przekładam ten moment na trzy hasła. Jak mogę wykorzystać AI w swojej codziennej pracy, czyli jak mogę tworzyć lepsze maile, lepsze dokumenty, lepsze prezentacje i tak dalej. Zastanawiam się, jak AI wpłynie na to, co robię profesjonalnie, tak? Wiele osób zadaje pytanie, czy AI zabierze mi pracę, więc ja zastanawiam się, gdzie ten AI jest wykorzystywany akurat w mojej kategorii i jak zmieniały się będą specjalizacje akurat w tym, co robię, żeby zastanawiać się, jak AI będzie kształtował tą perspektywę zawodową. I oczywiście zawsze staram się oddać trochę karmy i myślę, że to jest coś, co bardzo widzimy w naszym programie MIE i każdy z naszych edukatorek i edukatorów, i myślę, że to zobaczycie dzisiaj, chce oddawać, chce edukować, chce uczyć dalej, chce się dzielić tymi najlepszymi praktykami, ale także wpadkami, jeśli chodzi o edukację. Więc mamy, myślę, szansę też oddania coś i zachęcam Państwa, jeśli nauczycie się AI, jeśli znajdziecie swój trik, jedną konkretną funkcję, żeby się o niej trochę pochwalić w swojej sieci społecznościowej, przy Wigilii, przy Wielkanocy, rozmowie przy kawie, bo myślę, że będzie fajny sposób na dyskusję.
Jako Microsoft opublikowaliśmy konkretne scenariusze wykorzystania AI, które są dostępne właśnie pod tym QR kodem. Tam duże organizacje, firmy komercyjne wspólnie z nami opublikowały te wyniki swoich doświadczeń w tak zwanych analizach przypadków właśnie wykorzystania sztucznej inteligencji. Microsoft w tym roku świętuje 50 lat i myślę, jakbyśmy wrócili do 70. lat, to technologie przełomowe, o których mówił Bill Gates, wyglądały trochę inaczej. On miał misję postawienia PC-ta na każdym biurku w każdym domu. Z perspektywy naszego kraju lat 70. dość trudna misja, ale dlaczego o tym mówię? Bo to wszystko, co będzie wybrzmiewało w naszych prezentacjach, czyli ten AI, moglibyśmy najprościej opisać przykładem Copilota, który jest dostępny pod adresem copilot.microsoft.com. Jest totalnie bezpłatny, można go pobrać na bardzo wiele systemów operacyjnych mobilnych. Jeśli lodówka ma dostęp do internetu, to też tam możemy wpisać copilot.microsoft.com i ta inteligencja, która będzie widoczna w tym wszystkim, co nam Copilot odeśle, no, działa w bardzo mocnych serwerach, o których zaraz powiem. Dlaczego to wprowadzam? Bo ta rewolucja jest trochę bardziej dostępna, ale wciąż potrzebujemy umiejętności, które pozwolą nam z niej skorzystać. A jeśli chodzi o zaplecze AI, to oczywiście ta infrastruktura to centra danych. Jako Microsoft mamy ponad 65 regionów, a jeden region to przynajmniej dwa data center, które właśnie napędzają tę moc sztucznej inteligencji, w której zastanawiamy się, jak robić to efektywnie. Po prawej stronie widać zdjęcie z naszego kampusu, jeśli dobrze pamiętam, Irlandii, gdzie używamy wodoru do napędzania tej infrastruktury backupu. Jeśli padnie zasilanie tradycyjne, to używamy takich nowych rodzajów zasilania, żeby też zmniejszyć impact środowiskowy akurat naszej infrastruktury AI. AI to nie tylko centra danych, ale też coraz bardziej zaawansowane chipy. Jeśli ktoś z Państwa jest technologiem albo śledzi tą dziedzinę, wie, co się dzieje z NVIDIą, my także wierzymy w tą współpracę i napędzamy nasze centra danych także najnowszymi układami NVIDIA, a także tworzymy nowe. Ten po prawej stronie taki bardzo mały, to jest układ scalony akurat, który pełni funkcję bezpieczeństwa, którego dodajemy jako taką hardware'ową, sprzętową warstwę, która ma zabezpieczać infrastrukturę software'ową. I ja te slajdy muszę ciągle aktualizować i to jest akurat jeden z tych najnowszych osiągnięć, które ogłosiliśmy całkiem niedawno. To jest nasz chip QPU, który pokazuje podejście Microsoftu do quantum computingu. Więc znowu, jeśli mamy dzisiaj na telekonferencji osoby, które chcą być za pan brat z najnowszymi nowinkami w świecie technologii, to myślę, Microsoft dodał coś niedawno, nazywamy to Majorana i to jest nasz pierwszy układ scalony z myślą o rozwiązaniach z zakresu quantum computingu.
I to, co jest także nowe, napędza tą rewolucję AI, to także nowe rodzaje modeli. I możemy się śmiać, że AI generuje fajne obrazki, memy na naszego walla facebookowego, ale także ja się cieszę, że naukowcy i naukowczynie wymyślają nowe zastosowania. To jest akurat przykład projektu naszego Microsoft Research, czyli działu badań i rozwoju w Microsoftie, który wymyślił dwa modele. MatterGen, który generuje i symuluje nowe rodzaje materiałów, takich fizycznych jak stal, aluminium i tak dalej. A z drugiej strony mamy model MatterSim, który sprawdza, na ile ten pomysł tego poprzedniego modelu po prostu jest wykonalny i go bardzo testuje, czyli wykonujemy takie symulacje obciążeń. Zachęcam, żeby poczytać więcej, bo to jest bardzo fajny przykład, że AI ma całkiem serio zastosowania także w tak zwanej nauce i myślę, że to jest fajna szansa także dla startupów z tak zwanego deep techu, żeby wykorzystywać AI naprawdę do technologii przełomowych. To jest slajd, który podebrałem naszemu CEO, który wykazał i zbadał, jak bardzo szybko podwaja się moc sztucznej inteligencji. I widać, że ten cały wyścig wielkich graczy w świecie AI, także tych producentów chipów, powoduje, że moc AI de facto co pół roku się dubluje. Część z Państwa pamięta, nawet uczy o prawie Moore'a, które jest związane z mocą układów scalonych, a dzisiaj myślę, że to prawo w kontekście AI no, mówi, że ta zmiana się dzieje trochę szybciej. I co nam daje ta zmiana? Myślę, że tą najbardziej praktyczną jest nasz Copilot, który jest dostępny, tak jak mówiłem, na stronie copilot.microsoft.com, który jest także dostępny w wersji mobilnej, która komunikuje się z nami w wielu językach, także w polskim. I całkiem niedawno, to widać na prawym zrzucie ekranu, uruchomiliśmy nową funkcję Think Deeper, przemyśl głębiej, która korzysta z najnowszych modeli OpenAI. Więc jeśli ktoś z Państwa jeszcze nie ma AI na swoim smartfonie albo na swoim ekranie komputera, zachęcam właśnie, żeby wybrać Copilota. I my dzielimy się bardzo publicznie naszymi nowinkami w ramach tak zwanej inicjatywy Copilot Labs. W ubiegłym tygodniu uruchomiliśmy i pokazaliśmy światu pierwszy model, który generuje gry, więc można Copilota poprosić, żeby stworzył grę. Podpinamy kontroler Xboxowy i możemy grać de facto na naszym urządzeniu w grę, którą wygenerowała sztuczna inteligencja. Podkreślam, Copilot, jak i ten, który wspomnę za chwilę, Microsoft 365 wspiera język polski, a jeśli ktoś z Państwa woli, nie wiem, interfejs Windowsa albo innej platformy w języku angielskim, wciąż można komunikować się z nim w tym języku, który nas interesuje. Możemy go testować, pisać po włosku, później odpisywać w języku polskim itd., itd. I gdzie się pojawia Copilot w Office? On ma swoją ikonę, jest to dodatek, który można wykorzystać. Pojawia się czat, poprosiłem o szablon CV, wpisałem prostego prompta, klikam opcję dodaj i po chwili ta inteligencja Copilota pozwala mi szybciej zadraftować jakiś dokument. Oczywiście to jest bardzo prosty przykład. Zachęcam, żeby testować Copilota w Microsoft 365. On nawet potrafi stworzyć prezentację. To jest prompt, który wysłałem w PowerPoincie. Hej, stwórz szablon listu motywacyjnego, chciałbym się dowiedzieć więcej, jak taki list motywacyjny tworzyć. I po chwili Copilot stworzył mi gotową prezentację, którą mogę wyświetlić albo korzystać z niej jako takiego wirtualnego pomocnika, przeczytam te slajdy i trochę więcej wiem o liście motywacyjnym. I ten AI nie pojawia się tylko w Copilocie, w Microsoft 365, ale jako Microsoft udostępniamy także dodatkowe aplikacje. Jedną z moich ulubionych jest technologia i program Clipchamp, który jest dostępny za darmo. To jest aplikacja do edycji wideo i ją można także wykorzystać w procesie edukacji albo właściwie samouczenia. Tam mamy możliwość nakręcenia filmu albo pobrania plików z kamery, z aparatu i tak dalej, ale możemy także nagrać siebie. Nagrywam, nie wiem, przygotowanie do prezentacji, przygotowanie do wystąpienia i pojawia się opcja tak zwanego coacha mowy. I ten speaker coach, kiedy nagram tą prezentację, mogę zrobić na przykład demo, mogę przygotować się do rozmowy kwalifikacyjnej, on zasugeruje, jak bardzo szybko mówiłem, tak? Ile słów na minutę wypowiadałem. Jeśli powtarzam jakieś słowo, na przykład właśnie, które nienawidzę i próbuję się jego wyzbyć i trudno mi to idzie, co pewnie sobie Państwo słyszycie, ten speaker coach mi tam wymienia jako słowo, które pewnie, albo które powinienem pominąć w przyszłości. I te trzy technologie, które wymieniłem, to są te, które widać na slajdzie. To jest nasz Copilot, to jest Microsoft 365 Copilot i Clipchamp. Bardzo ważne, pewne funkcje są płatne w kontekście Microsoft 365 Copilota i Clipchampa. Jeśli ktoś z Państwa korzysta z planów Personal i Family Microsoft 365, tam te funkcje już są zaimplementowane. Jeśli ktoś z Państwa nie korzysta jeszcze z Office'a, zachęcam, żeby zerknąć po wersję Family, bo w tej wersji bezpłatnej można, przepraszam, jest dostępna wersja trial na 30 dni Microsoft 365 Family, a w wersji edukacyjnej mamy tego Copilot Chata, który można użyć, żeby sobie czatować. Dlaczego tak dużo mówię o Copilocie? Bo on pokazuje perspektywę umiejętności właśnie AI, tak? Czyli możemy być użytkownikiem, możemy pisać sobie z Copilotem, promptować. Jeśli czuję się zapanować z technologią albo chcę łączyć kropki, mam Copilot Studio, gdzie mogę zrealizować, nie wiem, Copilota dla moich uczniów. Jeśli trochę programuję, mogę stworzyć własnego agenta Copilotów i także mamy tutaj konkretną technologię, która pozwala tym osobom, które czują się bliżej technologii, że nie wiem, używają Pythona, żeby stworzyć swoje własne rozwiązanie, które zostało przygotowane z myślą o dość niestandardowym scenariuszu. Zachęcam, żeby zerknąć do Copilot Studio. Myślę, że to też wybrzmi później w naszej prezentacji jednej z edukatorek. Jest to bardzo fajne rozwiązanie, które pozwala tworzyć Copiloty w oparciu o własne pliki, o własne źródła w intranecie. I pamiętajmy, żeby to wszystko robić odpowiedzialnie. I co to oznacza? Jako Microsoft mieliśmy to wyzwanie z perspektywy tworzenia własnych produktów. Chcieliśmy mieć pewność, że ten AI będzie działał w taki sposób, jak zaplanowaliśmy. I już w połowie roku 2022 opublikowaliśmy tak zwane podejście do odpowiedzialnego AI, które stosujemy właśnie w naszych rozwiązaniach. Czyli mamy konkretne narzędzia i podejścia. Tam są wymagania, żeby AI był inkluzywny, żeby działał w sposób bezpieczny, żeby bardzo mocno komunikował użytkownikowi, jak powinni korzystać z tych technologii, ale także mamy swoje wartości. Na przykład nie rozwijamy technologii AI z myślą o analizie sentymentu uczniów w klasie i sprawdzamy, w jaki sposób firmy, które korzystają z naszych technologii typu Azure OpenAI czy Copilot Studio, w jaki sposób wykorzystują je do konkretnych rozwiązań. Więc zachęcam do zerknięcia do tego materiału, ale także przygotowaliśmy na platformie Microsoft Learn ścieżkę szkoleniową, która wyjaśnia, jak stosować odpowiedzialny AI właśnie w edukacji. Zdradzając pewne kulisy, wiemy, że należy skupić się na podstawach. Dlatego w popularnym serwisie wideo pod tym QR kodem opublikowaliśmy darmowy kurs podstaw AI po polsku, który zawiera 6 rozdziałów, to jest ponad 30 filmów, które jakby wyjaśniają historię AI, które pokazują najważniejsze hasła i można pobrać ten kurs bezpłatnie i umieścić w własnym systemie e-learning. Czyli możecie pobrać te wszystkie filmy, wideo, także pliki audio, tam są quizy i zrobić albo uzupełnić swój materiał edukacyjny dla swoich uczniów, uczennic w oparciu o te materiały, które udostępniliśmy bezpłatnie w serwisie GitHub i nazywa się to kurs biegłości w AI. Wiem, że widzę po pytaniach, pojawiają się pytania od osób, które programują. I jeśli dany kurs, dany materiał, moja prezentacja wyjaśnia tylko podstawy, zachęcam, żeby przejść do polskojęzycznego nawigatora umiejętności AI. To jest jedna strona, na której umieściliśmy wszystkie nasze materiały związane ze sztuczną inteligencją. I przypomnienie, kończąc swoją część, dla wszystkich z Państwa, którzy dołączyli do naszego spotkania dzisiaj, na platformie Microsoft Learn przygotowaliśmy wyzwanie nauki. Po przejściu kursu, który umieściliśmy w tym wyzwaniu, automatycznie w profilu użytkownika na Microsoft Learn otrzymacie Państwo certyfikat, potwierdzenie, że takie wyzwanie ukończyliście. Można się nim chwalić w sieciach społecznościowych, można dodać swojego profilu CV, ale przede wszystkim na pewno dowiecie się tego, co najważniejsze, jeśli chodzi o wykorzystanie AI w edukacji. Ostatni slajd. AI jest ekscytujący, pojawia się znowu wiele newsów. Gdybym kupił teraz gazetę albo otworzył popularny portal, to tam na pewno pojawiłoby się kilka haseł AI. Ale na koniec dnia AI to konkretne umiejętności, konkretne triki i myślę, że to właśnie edukatorzy, jak i uczniowie i uczennice będą mieli szansę zdefiniowanie przyszłości sztucznej inteligencji, dlatego